Będę śpiewał głośno o ich małej Biedronce. Widać, że na wczasach to był na Majorce. Zaśpiewam ja głośno, oj to tutaj komu. To jest babcia młodej, kierowniczka domu. Dzień dobry. Takie będą rzeczy, takie będą sprawy. I również dla ciebie udanej zabawy. Teraz mojej nuty niech nastąpi zmiana. Wy się bawcie proszę do białego rana. Wszystkiego dobrego, dziołchy gratuluję. Ponoć jest fachowiec, bo domy buduje. Tak czy nie? Śliczna narzeczona, gdzie ty masz kolczyka? Tak dawniej na ubój prowadzili byka. Śliczna twoja żona przyszło mi do głowy. Michał siedzi w biurze, bo to pan biurowy. Dzień dobry. On był mym jurorem, tak się tutaj śmieje. Wypił pan pół flaszki, nie wie co się dzieje. Bośmy są uparci, zasad nie zmieniamy. Wszyscy w koszyk dają, a my wyciągamy. Śliczna wasza córka, to wy o tym wiecie. Siadek tu z małżonką, w Danii pracujecie. Ładnie nasza Zuzia, ładnie tu zrobiła, bo półtora roczku niedawno skończyła.
Takie będą czasy, że Zuziu, są przeszkody. Mama ci o jutro, jutro kupi lody.